Dni miasta rozpoczną się 11 września w 154. rocznicę nadania Katowicom praw miejskich. W ramach wydarzenia o nazwie Urodziny Miasta Kocham Katowice odbędzie się wiele koncertów w dniach 12-15 września, a także będą miały miejsce inne imprezy towarzyszące, o czym organizatorzy mówili w trakcie konferencji prasowej zorganizowanej w budynku instytucji Katowice Miasto Ogrodów.
Dni Miasta 2019 tradycyjnie w strefie kultury. Tradycyjnie to jest święto, na które zapraszamy bez jakiejkolwiek odpłatności i kilka godzin ekscytujących wrażeń muzycznych i oczywiście szereg atrakcji wokół. Dni Miasta będą trwać cały tydzień w różnych miejscach, również w mieście Ogrodów, koncert dla seniorów, ciekawy projekt w fabryce porcelany. Będzie wiele atrakcji. W tym roku w rękach i w głowie Abradaba i w jego uszach przede wszystkim skomponowanie programu z udziałem gości, z udziałem artystów ze Śląska, z Katowic, ale też ogólnopolskich. Jedno jest ważne, ci wszyscy artyści w jakiś sposób w tym, co wykonają, w tym, co przygotują dla publiczności, będą nawiązywać do tradycji muzycznych Górnego Śląska i Katowic, do regionu.
Na ten wielki koncert urodzinowy zapraszamy jednego z artystów, który jest całym reżyserem, właściwie mózgiem imprezy muzycznej, która się ma odbyć. Wiemy, że w ubiegłym roku był to Tomasz Organek, w tym roku Abradab, więc Marcin Marten. No więc cieszymy się, że tutaj stąd muzyk będzie tym reżyserem i zaprosi swoich kolegów do tego wspólnego projektu. A projekt zacny, no bo znów muzycznie, znów trochę śląsko, ale w różnych gatunkach muzycznych i myślę dobra, dobra impreza dla wszystkich naszych mieszkańców.
Abradab, czyli Marcin Marten, którego głównym zadaniem podczas Dni Miasta będzie przygotowanie koncertu finałowego, z racji tego, że obecnie nie przebywa w Katowicach, uczestniczył w spotkaniu za pośrednictwem telekonferencji.
Zeszłoroczny koncert robiony przez Tomasza Organka no, był dużym sukcesem. Widziałem, że bardzo dużo ludzi przyszło. Wydaje mi się, że świetnie, świetnie to wszystko zagrało. No, moim celem jest, aby na pewno nie było gorzej, było tak samo albo było jeszcze lepiej. Póki co z artystów ogólnopolskich, w całej Polsce znanych, takich szeroko słyszanych, mamy Czesława Mozila, z którym też udało mi się bardzo fajny kontakt nawiązać. Już mamy parę fajnych pomysłów. Nad wszystkim pieczę ma również zespół Koma, który świetne różne aranżacje porobił. Artystów będzie więcej, będziemy ich ogłaszać jeszcze, ponieważ dzień w dzień pracujemy nad materiałem. No i zapraszam wszystkich, no liczę na to, że nie zawiodą.
Dodatkowo w trakcie koncertów towarzyszącym obchodom urodzin miasta wystąpią m.in. raperzy Rahim, Fokus oraz Miłosz, a także odbędzie się wspólny koncert zespołu Dżem oraz muzyków wchodzących w skład Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia.